Mamy pierwszy zwiastun trzeciego sezonu Euforii i mimo większości komentarzy, które są negatywne, to mi się całkiem podoba. Ja od Euforii nie oczekuję nie wiadomo czego, oczekuję przede wszystkim emocji, no i po tym zwiastunie można wnioskować, że tych emocji będzie tam wiele. Rue jest ścigana za swoje stare długi, ląduje w Meksyku, żeby te długi odrobić. Cassie i Nate faktycznie planują ślub. Nate haruje na budowie, za to Cassie zarabia w internecie i jest to kolejna osoba w tym serialu, która się tam obnaża. I z jednej strony nie do końca pasuje mi to do jej postaci, ale z drugiej strony chyba myślę o tym, jaka to była postać w pierwszym sezonie, bo w drugim trochę odleciała. I w sumie to się zgadza. Czytałam wiele komentarzy mówiących, że ten zwiastun nie wygląda jak Euforia, bo brakuje tam brokatu i brakuje tam żywych kolorów, ale trzeba spojrzeć na to z innej strony, bo są dwa dobre argumenty, dlaczego tego właśnie tam już nie powinno być. Po pierwsze, w tym sezonie Rue jest trzeźwa, a poprzednie sezony widzieliśmy tak jakby z jej perspektywy, to ona była narratorem i kiedy była pod wpływem różnych środków, widziała świat w bardziej kolorowej wersji. Po drugie, zderzenie bohaterów z prawdziwym życiem sprawiło jednak, że te barwy mogły gdzieś tam trochę zaniknąć i nie jest to już tak wesoły, kolorowy świat licealny. No bo nawet cytując Nate'a, on spędza całe dnie w robocie, a wraca do domu, widzi swoją przyszłą żonę wypinającą się przed kamerą, no jakby miał być szczęśliwy. Dajcie znać, co o tym myślicie.